I ruszyły! Piękny start, ostatni zwiastun, ale wszystkie konie galopują mocno, mocno zgrupowane. Danjazz na czele, na drugiej pozycji El Cozio, trzeci Harmatan, czwarta Dżusticja, piąty Hazar, szósty Lucky Moment, na siódmej pozycji Zwiastun i na ostatniej Star Mangal. I 1300 metrów do celownika, na czele przy bandzie El Cozio, po zewnętrznej Danjazz, na trzeciej pozycji Justicja, czwarty Harmatan, dalej Hazar, Lucky Moment, tam na końcu konie galopują mocno zgrupowane i do celownika jeszcze zostało 900 metrów. Danjazz, El Cozio, Justicja, Harmatan, Hazar, Star Mangal, Zwiastun i Lucky Moment na ostatniej pozycji. Przed wyjściem na prostą, na około 700 metrów przed celownikiem, prowadzi Danjazz, El Cozio, Justicja, Hazar, razem stawka się grupuje. Na prostą wyprowadza Danjazz, największym kołem Lucky Moment. Danjazz ma przewagę, ucieka 450 metrów przed celownikiem. Danjazz jest na czele, finiszuje El Cozio, Justicja, El Cozio, Justicja bardzo mocno atakuje Danjazza i ta para ma przewagę nad resztą stawki. Danjazz, Justicja, Danjazz, Justicja. Star Mangal na trzeciej pozycji, Danjazz obroni pierwsze miejsce zdecydowanie i w celowniku Danjazz, Justicja, Star Mangal, Zwiastun, Lucky Moment, Hazar, El Cozio i Harmatan.